Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać Minecraft. Tworzę nowy świat hardcore. No i spróbuję przeżyć jak najdłużej. To najpierw skopię drewno. No, będę próbował robić jak najwięcej części z tej serii. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. I że przeżyję. Patyki. A. O! To jakiś kamień. Próbuję też tą włócznią nową trochę zagrać. No i chyba zacznę się teraz kopać w dół. O, miedź! Teraz można robić te miedziane rzeczy. To se skopię. I dziękuję wszystkim widzów za wsparcie, za wszystkie subskrybenty. I mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Ty co jest? Ile tej miedzi? Tu jeszcze? Dobra, idę na górę, bo ja nie mam drewna, żeby to przepalić. Ja miałem tutaj crafting. Wezmę dwa.
I skopię sobie trochę więcej.
Tak będzie łatwo. Dobra. Trzeba jakieś jedzenie znaleźć. Nie, noc. O, świnka. Chodź tu. Co jest? Nie działa ta włócznia. O, szkielet. Chcę go pokonać. Oj, może lepiej nie. Ucieczka. Ucieczka. No i na tym się kończy ta seria. Dziękuję za oglądanie. I pa.